Kochani, gdybym miał nadać tytuł czy temat temu słowu, którym chcę się z wami podzielić, to powiedział, że brzmiałby on: zaufaj mi, wiem, gdzie jesteś. Zaufaj mi, wiem, gdzie jesteś. Skąd taki tytuł, taka myśl, bo w moim sercu przekonanie, że w tej Ewangelii, choć wprost nie jest tak napisane, to dzisiaj, w tę niedzielę po południu Bóg tak mówi do nas. Kochani, przejdę przez tę Ewangelię, dzieląc się takimi kilkoma, dokładnie czterema obrazami, które tworzą treść tego słowa. Pierwszy obraz to jest nasze środowe spotkanie z seniorami. Raz w miesiącu, albo jedno ze spotkań w ciągu miesiąca, to środowe z seniorami poświęcone jest Bożemu Słowu. Znaczy Ewangelia z niedzieli, która będzie, tekst jest wydrukowany i te 20 parę osób siedzimy razem, czytamy tę Ewangelię raz, drugi. Wszyscy mogą dużymi literami wydrukowane widzieć ten tekst. I potem ci, którzy mają już swojego życia 60, 70, 80 lat, opowiadają, co tam widzą w tej Ewangelii. I dosyć często jest tak, że w tę środę to właśnie seniorzy budują niedzielne słowo dla mnie. Ale po tych 40 minutach, pamiętam, jak jedna osoba, a potem druga mówi, ja też tak myślę. Ciekawe, co ksiądz powie w niedzielę, bo ta Ewangelia jest tak trudna. Rzeczywiście jeden z mężczyzn powiedział tak, proszę księdza, to 4 razy błogosławieni, 4 razy biada. Jak my to mamy w kościele słyszeć? Jak ksiądz będzie stał raz, drugi, trzeci przy ołtarzu w niedzielę, no to przecież tam będą ludzie, którzy są bogaci. Tacy, którzy są zdrowi, którzy się dobrze mają, którzy byli na zabawie wczoraj. I oni mają z tego doświadczenia usłyszeć, że biada im. Jak mają to rozumieć? I będą tacy, którzy będą chorzy, którzy będą się martwić, żyją w lęku, żyją w depresji, martwią się całkiem realnie. Jak oni mają słyszeć, bądźcie błogosławieni, bądźcie szczęśliwi. No i ja nie ukrywam, że taki cały dzisiejszy dzień mam. Wiecie, kiedy przygotowywałem się do tej niedzieli, to modliłem się i przyszedł mi, i to jest ten drugi obraz, którym chcę się z wami podzielić. Przyszła mi na pamięć taka katecheza, którą napisał, wygłosił lata temu kiedyś święty Ignacy Loyola. Święty Ignacy Loyola jest jednym z takich mistrzów duchowości w Kościele.
który ma już swoich uczniów przez setki lat. I choć dotyczy to życia duchowego, to Ignacy jest specjalistą w ludzkich emocjach. I mówi, że nie powinniśmy lekceważyć naszych emocji, bo raz mamy ochotę do wielkiej radości, byśmy świat chcieli przewrócić, a drugi raz jesteśmy tak przygnębieni, że nie mamy ochoty wstać z łóżka i wyjść z domu. I Ignacy Loyola mówi, to nie jest tak, że to jedno jest super, a to drugie jest złe. Po prostu jako ludzie tak mamy. I namalował to na wykresie, na układzie współrzędnych. I mówi czasem, jak tu jest ta oś czasu i tu jest ten stan emocjonalny góra i dół, to Ignacy mówi, że w życiu jest tak jak na wykresie, to jest sinusoida, raz do góry, raz na dół. I mówi, raz doświadczamy pocieszenia, a raz strapienia. I czas biegnie dalej i znowu idziemy ku pocieszeniu, a potem znowu doświadczamy strapienia. I mówi, że my chętnie przebywamy w tym czasie pocieszenia. I Ignacy mówi tak. Wyobraź sobie, że jesteś zakochany po uszy. Świat określiłby to, stracił dla tej dziewczyny czy dla tej kobiety głowę. I Ignacy mówi, jak jesteś w takim pocieszeniu, zabraniam ci podejmować jakiekolwiek decyzje. A potem mówi, jak któryś z mężczyzn jest w nowicjacie albo w seminarium i ma totalnego doła, nic mu się nie chce, jeszcze się zakochał, doświadcza potężnej walki. Ignacy mówi, nie możesz teraz odejść. To, kiedy jesteś albo tu, albo tu, na tych największych pikach, albo pocieszenia, albo strapienia, nie możesz podejmować decyzji. No to jak się mam zachować? Ignacy mówi tak, jak jesteś w pocieszeniu, to pamiętaj, że to wszystko, co jest tak dobre i piękne, jest naprawdę od Boga. I może przyjść też taki czas, że czegoś ci zabraknie. Pamiętaj tylko, że to, co masz, masz od Boga. A mówi, kiedy jesteś w strapieniu, to pamiętaj, że Bóg o tym wie. I nawet jak ty mówisz, że nawet Bóg cię opuścił, to to nie jest prawda.
Idzie czas i z tego strapienia idziemy do góry. Możliwe, że niektórzy z nas albo w naszych rodzinach mają takie doświadczenie, że ktoś był lata uzależniony od czegokolwiek. Od alkoholu, od narkotyków, od pornografii, od czegokolwiek. I czasem człowiek musi doświadczyć aż takiego dołu, że dopiero to doświadczenie tam na dole sprawi, że człowiek wychodzi do góry. To jest szkoła świętego Ignacego. Zaufaj mi, że wiem, gdzie jesteś. Koni, trzeci obrazek. To dzisiaj w naszym kościele od rana, ze wszystkimi, którzy byli w kościele, modlę się, modlimy się i wspominamy naszą misjonarkę Magdę. Wielu z was ją dobrze zna. I wie, że od lat jest na misjach w Zambii. Czasem Magda stawała tutaj, opowiadając. Czasem siedzieliśmy na plebanii razem, pijąc, jedząc, rozmawiając i słuchałem tych jej opowieści. I czasem zachodziłem w głowę, jak to jest, że młoda kobieta, przed którą zdaje się, że świat stoi absolutnie otworem, że ona decyduje się na to, żeby wyjechać do tego świata, który nawet wyobraźni dla mnie jest za ciężki, że ona decyduje się, żeby mieszkać w takim pomieszczeniu, które za dnia jest klasą, a potem jak dzieci odchodzą, no to ona tam mieszka. I że ona decyduje się na to, żeby iść do slumsów, czyli do takich miejsc, w których ja nigdy nie byłem, nie widziałem, ale czujemy, jak to jest, że ona tak się decyduje na to. Opowiadam dzisiaj o tym, bo Magda dzisiaj przed południem wstąpiła w związek małżeński z Danielem, który jest Europejczykiem i z którym również podjęła taką decyzję, że tworząc małżeństwo, zakładając rodzinę, chce tam mieszkać. Myślę sobie, Panie Jezu, to doświadczenie pocieszenia i doświadczenie strapienia, aż mam ciarki na skórze. I chciałbym, kochani, żebyśmy dzisiaj również w tej popołudniowej wspólnocie naszą Magdę całym sercem i jej męża błogosławili. Bo to czujecie, to już nie są tylko emocje, tylko to są takie wybory, które są bardzo przy ziemi.
I niech Bóg jej naprawdę błogosławi. I niech to z naszego serca też płynie dla niej i dla jej rodziny. Wczoraj, wiecie, jak oglądałem zdjęcia, sesję zdjęciową w cudzysłowie, ze ślubu cywilnego, który był w piątek. I jak zobaczyłem Magdę i Daniela, Jurka, jej tatę i Asię i Zosię, którzy tam polecieli do Magdy, i zobaczyłem tą dekorację skromną i tą słomę na ziemi, myślę sobie, Panie Jezu, to tylko Ty możesz tak zrobić, że ktoś decyduje się właśnie na taką misję. I pomyślałem sobie, muszę wam to dzisiaj opowiedzieć. I czwarty, ostatni obrazek. To kochani, wczoraj miałem taki objazdowy dzień i wieczorem jeszcze byłem u starszej, ponad 80-letniej pani Edeltraudy. Wyspowiadała się, już 12 lat jeździ na dializy. Czujemy, jak jest bardzo schorowana i osłabiona i doświadczona. I pamiętam, to było wczoraj, ja już po wszystkim siedziałem obok niej i zapytałem ją o całą jej rodzinę. I powiedziała mi, wie ksiądz, mam sześciu braci. Urodziłem się w 43 roku, w czasie wojny. Nasz tato wrócił z wojny, więc ja jestem dzieckiem wojny, a potem znowu, kiedy pojechał na wojnę, wrócił z niewoli dopiero w 48 roku. I to nasze życie, ja pamiętam, widzę ją, jak tak płacze pomału. Mówi, wie ksiądz, było wyjątkowe. Doświadczaliśmy skrajnej biedy. Jak chodziliśmy do kościoła do sąsiedniej wsi, to najpierw moi starsi bracia, a potem my, mali, z naszą mamą, a potem z naszym ojcem. Ale nie mogliśmy się wszyscy ubrać, bo nie było tyle ubrania. Do szkoły jak chodziłam, to chodziłam boso od wiosny. Opowiada. A potem zapytała mnie, proszę księdza, gdyby te wszystkie moje wnuki, którymi się tak cieszę, gdyby im przyszło żyć w takim świecie, czy oni daliby sobie rady? Wzruszyłem ramionami i ta pani Edeltrauda powiedziała taką rzecz. Wie ksiądz, Doświadczyliśmy skrajnej, ale doświadczyłam też i doświadczam również tutaj dzisiaj, kiedy jestem u mojej córki pod dachem, że jest dobrze. Ale chcę powiedzieć księdzu, że i w tym niedostatku, i w tej dobrobycie, coś, co towarzyszy mi zawsze, to jest to, że Bóg wie, gdzie jestem i wie, czego mi potrzeba. Rozumiecie już, dlaczego 10-15 minut temu powiedziałem, że chciałbym tak zatytułować to słowo? Bóg wie, gdzie jesteśmy. I wierzę, że Pan Jezus dzisiaj mówi: zaufaj mi, że ja naprawdę wiem. I na koniec. Myślę, że coś, co jest chyba udziałem wielu z nas albo w naszych rodzinach, to jest takie doświadczenie, że jak doświadczyliśmy czegoś wyjątkowo dobrego, pięknego, wzbogaciliśmy się, to łatwo wtedy odpaść od Boga, bo Bóg staje się niepotrzebny. Tak się również stało z niektórym z moich kuzynostwa, którzy 40 lat temu wyjechali na zachód. Pojechali tam, żeby było trochę lepiej. Pojechali tam, będąc bardzo bogobojni. I razem z tym dobrobytem wielu z nich utraciło wiarę. I czasem myślę sobie, że ten czas dobrobytu jest chyba z perspektywy nieba trudniejszy niż ten czas strapienia. Na szczęście Bóg jest tym, który spina jeden i drugi. Panie Jezu, wierzymy, że Ty wszystko wiesz i nic nie jest przed Tobą zakryte. Dziękujemy Ci za wszystkich ludzi, którzy nam pomagają, pomagali wtedy, kiedy byliśmy w potrzebie. Panie Jezu, wierzę, że zawsze jesteś przy nas. Bądź, Panie Jezu, z nami i daj nam zawsze świadomość, że jesteśmy naprawdę zależni od Ciebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.